Czwarta edycja festiwalu Scena Wolności dotyczyła kondycji człowieka, artysty w teatrze i opowiadania o teatrze i przekraczania granic w teatrze i tej wolności, co wolno i, i nie wolno zrobić. I udało nam się stworzyć taki e, program spektakli, który dotyczy, jest spójny i, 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 i jakoś estetycznie i, i tematycznie. E, I ta wolność była rozumiana na przenajróżniejsze sposoby, bo wczoraj oglądaliśmy spektakl, który jest grany od ponad pięćdziesięciu lat, czyli kwartet Schaeffera w wykonaniu Grabowskich, Peszka, um, Frycza na zmianę z Karolakiem teraz akurat. Ale mieliśmy też spektakl, który powstał w zeszłym sezonie, czyli na przykład Łatwe Rzeczy z Olsztyna, który wygrał Boską Komedię, mówiące dokładnie o tym samym, tylko w zupełnie inny sposób. I oba te spektakle w jakiś sposób poszukują nowej ścieżki albo rozliczają się ze swoim byciem na scenie, z kondycją artysty i z tym, co jakby, jakby gdzie, gdzie, gdzie się pojawiają te granice, gdzie one są przekraczane i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo ważne i to daje na, na ta, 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 ta wolność, ta, ta formuła sceny wolności rozumianej w przenajróżniejszy sposób daje nam taką formułę i po-, pozwala nam penetrować różne obszary, no powiedziałbym, że teatru, ale jakby społeczeństwa w teatrze. W tym roku tą cząstką społeczeństwa byli właśnie artyści. Festiwal powstał cztery lata, nie cztery lata, cztery edycje temu, ale sześć, sześć w dwa tysiące osiemnastym roku, pięć lat temu i powstał w ramach obchodów stulecia niepodległości przez Polskę uzyskania, i uzyskania praw wyborczych przez kobiety. Wybraliśmy wtedy taką formułę właśnie sceny wolności po to, żeby stworzyć sobie platformę szersze uniwersalne zjawiska. I pierwsze z tych edycji faktycznie były dosyć takie związane z, e, e, z tą wolnością rozumianą tak albo patriotycznie, albo w jakiś sposób. Chociaż zawsze zależało nam bardzo na kontekście społecznym, żeby te spektakle były, mówiły jakiejś, e, e, o jakimś umiejscowieniu człowieka w społeczeństwie, aktualnych rzeczach, żeby to były polskie zazwyczaj teksty, żeby to były przedstawienia, które w jakiś sposób przełamują pewnego rodzaju schematy, albo same, które stają się historią, czy to formalnie, czy, czy tematycznie, są zaangażowane społecznie. Więc tą wolność naprawdę można bardzo szeroko rozumieć i bardzo się też cieszę, że ona może być mm, interpretowana na, na wiele sposobów, dlatego też ten festiwal żyje. Dzisiaj rano rozmawiałem akurat z, z jednym młodym dziennikarzem o, o, o początkach festiwalu i jak się ten festiwal miał nazywać, mieliśmy taki etap, że on się miał nazywać Jeszcze Polska nie zginęła. I tak sobie myślę, to taki pomysł był troszeczkę, ci co piszą dużo wniosków, a teraz jest taki okres, to zrozumieją, że te takie tematy, hasła Stemplowe hasła czasami bardzo pomagają w zdobywaniu grantów. Bardzo się cieszę, że ten pomysł nie przetrwał, że, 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 że ten festiwal ma bardziej uniwersalną nazwę, tytuł i, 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 i dużo szerszy kontekst. To, co nas zazwyczaj, nas, mówię, teatr, blokowało czy, czy wyznaczało nasze granice, to jednak te warunki takie organizacyjno, organizacyjne, głównie takie finansowo-organizacyjne, no ale też um, takiej, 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 no możliwie organizacyjnej, naj, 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 najszerzej e, mówiąc, ale nie mieliśmy jakichś, e, i też te spektakle, które pokazywaliśmy, nie miały, myślę, że, że no, zaczęliśmy bardzo głośno, pierwsza edycja była chyba najgłośniejsza i dobrze, z wielkim przytupem zaczęliśmy, dobrze, bo wryła się od razu w, w świadomość społeczną, nie tylko Słupszczan, ale mam nadzieję, że też w Polsce jakoś funkcjonuje i, i dał nam jakiś taki mocny punkt zaczepienia. Hmm, oczywiście wspominamy klątwę i, i katastrofę terrorystyczną, która się odbyła piętro niżej pod nami. A zresztą to malowanie tego budynku pewnie z jakimś, mam odświeżony ten, ten obiekt, trochę jest pochodną tego, że no, trzeba było wtedy zrywać na przykład parkiet i beton z, z podłogi. Zresztą Klątwa chyba też nie była najbardziej wyrazistym czy najbardziej odważnym spektaklem. No, nie mieliśmy jakichś problemów z zapraszaniem, na szczęście, spektakli, które, które okazały się bardzo wyraziste i poruszające bardzo, bardzo trudne tematy. Chociaż ja mam wrażenie, że dyskusja na temat tych tematów albo te, te, tego spektaklu jest jednym światem, a drugim jest dyskusja obok. To znaczy jestem przekonany, że akurat w przypadku Klątwy osoby, które, e, które protestowały czy urządzały tutaj happeningi, za co im bardzo dziękuję, także to fantastyczna promocja była, oprócz tego, że skończyła się w jakiś e, fundamentalistyczny sposób. To myślę, że absolutnie nie rozmawiały o spektaklu, nawet nie o tematach spektaklu, tylko, tylko o, było bardzo ciekawe zjawisko, że wtedy odbywała się kampania wyborcza samorządowa i, i, i okazało się, że teatr był głównym tematem kampanii. No to wspaniale, że możemy rozmawiać o sztuce i jakby, że nie rozmawiamy o budynkach, ulicach i tak dalej, tylko, tylko o, o teatrze. Ale w zeszłym roku na przykład pokazywaliśmy Korę Boską, która, no kurczę, jest wspaniałym takim przełamaniem i, i, i artystki, ale tematu, rozmowy o, o, o religii, o, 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 o obecności Kościoła w naszym życiu i tak dalej. Tych, tych spektakli była masa, bardziej klasycznych czy, czy, czy współczesnych. One wszystkie w jakiś sposób próbowały Eee, powiedziałbym, chciałem powiedzieć, wyważyć drzwi, ale pewnie myślę, że bardziej rozpocząć dyskusję albo rozliczyć się z jakimś tematem, z jakimś e, problemem. Usłyszałem w, w trakcie tej edycji, w ostatnich dniach, jesteśmy tutaj od dwóch tygodni codziennie i e, usłyszałem dużo miłych rzeczy, ale tak najbardziej e, jestem dumny i cieszę się z tego, że ktoś mówi, no przecież to już taka jest impreza, kurczę, no kultowa w Słupsku, więc bardzo jestem szczęśliwy, dumny i zadowolony z tego, że Scena Wolności stała się wyrazistą, ważną marką, e, która daje słupszczanom i zresztą nie słupszczanom tylko, bo przecież przyjeżdżają do nas ludzie e, od Trójmiasta, zresztą wczoraj spod Warszawy przyjeżdżali, bardzo mnie to cieszy. Więc jest, je, je, impreza wryła się i, i zaistniała na tej kulturalnej mapie Polski, a dla mieszkańców stanowi no, bardzo ważne wydarzenie. Są tu ludzie, którzy przychodzą codziennie i, i, i przez tydzień, dziesięć dni są każdego dnia. Więc domyślam się, że musieli pewnie wziąć jakiś urlop, żeby tutaj uczestniczyć w tym wydarzeniu. Czego zabrakło? Pewnie, akurat myślę sobie o tym roku, no, naj, największym problemem czy wyzwaniem tego roku były ograniczenia, nawet nie tyle finansowe, co chociaż te różnie, również, ale, ale organizacyjne. To znaczy było kilka spektakli, które po prostu nie zmieściły się w Słupsku. Nie zmieściły się na naszej scenie, na scenie Filharmonii. Trzeba było pewnie budować jakieś, mm, jakąś dużą konstrukcję sceniczną, no co już byłoby jakimś olbrzymim przedsięwzięciem po to, żeby zmieścić dekoracje czy, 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 czy te, te widowiska z Polski, które były najgłośniejsze, ale też absolutnie wpasowujące się w nasz, w nasz temat naszego festiwalu. A co w przyszłości? No oczywiście zapraszam od razu na piątą edycję Festiwalu Scena Wolności, która odbędzie się między czternastego a dwudziestym piątym listopada, jeżeli dobrze pamiętam, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I jak zwykle będziemy rozmawiać o aktualnych problemach społecznych opowiadanych przez teatr, a pokażemy najgłośniejsze rzeczy nie tylko z tego sezonu, który jeszcze ciągle przed nami, ale, ale też i, i sprzed lat. Na pewno takim tematem, który wkracza i jest, jest niezwykle istotny, jest jakaś próba rozliczenia naszej chłopskiej, niewolniczej przeszłości. To jest temat, który zasługuje na to, żeby stać się wiodącym na festiwalu Sceny Wolności.
Ostatnie. Wolność to?
To ba- bardzo szerokie jest zjawisko, ba- bardzo szerokie, ale wolność to, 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 że możemy tutaj stać i rozmawiać, to też jest wolność. To, że możemy pokazać spektakl, jakie chcemy, to też jest wolność. Że nie mamy, mm, że, że to, co nas ogranicza, to nas... To ja myślę, że wolność można określić tutaj w, w Słupsku. Nas ograniczyła technologia w tym roku. To jest jednak wolność, bo ta technologia zawsze może ograniczyć. Dobrze, że nie mamy innych ograniczeń i z tego jesteśmy szczęśliwi. Mogę jeszcze powiedzieć jedno o wolności w tym roku. Oglądaliśmy na przykład trzy cztery dni temu e, e, spektakl W maju się nie umiera, który był jakimś olbrzymim manifestem wolnościowym. I kiedy oglądałem ten spektakl, no dosłownie jakieś, nie wiem, osiem, pięć, siedem miesięcy temu, i tak w Słupsku stwierdziłem sobie, kurczę, już nie do końca aktualny jest ten spektakl, <laughs> ma zupełnie inny, inne, inne brzmienie, inny, inny wymiar. Pewnie dobrze, no.